Dla mnie istotne było to, że my przez pięć lat ostatnie zbudowaliśmy świetne relacje z samorządami lokalnymi. Poprzez to, że stworzyliśmy subregiony, poprzez to, że wspólnie zarządzaliśmy funduszami europejskimi, oni również się poznali tam wewnątrz tego subregionu poprzez swoje problemy, e, możliwości, potencjały i to jest jak gdyby coś, co już pozostaje z nami na następne lata. Czyli budowanie czegoś, co jest wartością trwałą, czasami niezwymiarowaną, to jest, to jest duży sukces. No i zawsze też mówię, że w takim momencie, że się nie pokłóciliśmy przez pięć lat, więc to też naprawdę, oczywiście brzmi to trywialnie, ale no to jest ważne, że prowadziliśmy to województwo bez specjalnych sporów, problemów i bez kłótni. Kolejną rzeczą, no to wspólnie przeszliśmy przez pandemię, która naprawdę nas wszystkich zaskoczyła i tak naprawdę wszystkim samorządowcom dołożyła dodatko-, dodatkowej pracy, bo to była rzecz niespodziewana, rzecz o, o zasięgu niewyobrażalnym jako, jako choroba i wpływ na nasze życie społeczne. Więc tutaj też udało się, no udało się, no dzisiaj można z tej perspektywy powiedzieć tak, że się udało pewne rzeczy zorganizować w służbie zdrowia, w edukacji, ale przecież też było mnóstwo tragedii osobistych, bo wiele członków rodzin czy znajomych no po prostu poumierało, więc to tak naprawdę też w tych kategoriach trzeba rozpatrywać. Ale tutaj znowu to, że się poznaliśmy wcześniej, że robiliśmy wspólne projekty zdrowotne, społeczne, to nie mieliśmy takiego problemu, że jak trzeba było zorganizować kilkudziesięciu marszałkowskich kurierów społecznych, no to my to potrafiliśmy zrobić, szczególnie Agnieszka Gabruk, czy tak jak Iza Damoń-Kandziora w Departamencie Zdrowia skrzyknęła prawie pięćdziesiąt partnerów i, i zrobiła projekt partnerski z pięćdziesięcioma podmiotami. I poza tym jeszcze napisany w ciągu trzech miesięcy. Więc to pokazuje, że ta sprawność organizacyjna urzędu i samorządu województwa była bardzo dobra. No tutaj jeżeli chodzi o sesję sejmiku i współpracę z radnymi, też nigdy nie mieliśmy problemów z tym, żebyśmy potrafili te priorytety postawić jak gdyby no, ponad te podziały polityczne. Oczywiście no, zawsze opozycja ma prawo, żeby się wstrzymać od głosu, zagłosować przeciw. To jest tak, jest skonstruowana demokracja, o którą walczyliśmy w latach osiemdziesiątych i po prostu nie, nie ma, nie ma powodu, żeby się na nią obrażać. Więc to są rzeczy, które naprawdę są, są kluczowe, czyli zbudowanie fundamentu pracy samorządu i współpracy samorządu to jest coś, co dla mnie osobiście jest największym sukcesem. No i oczywiście to, do czego dochodzimy teraz, że bardzo duży budżet województwa, ponad miliard złotych. Możemy właśnie dzięki temu podzielić się pieniędzmi z samorządami, możemy dołożyć do żłobka w Łambinowicach, możemy dołożyć do żłobka w Pakosławicach, możemy dołożyć pieniądze na wymianę krzeseł i stworzenie przestrzeni dla osób niepełnosprawnych w kinie w Krapkowicach i wiele, wiele innych rzeczy, które no, kiedyś byłyby niemożliwe, bo po prostu nie byłoby na nas stać. No a już wczorajsze przyjęcie na zarządzie informacji, kolokwialnie to zabrzmi, że wszystkie nasze szpitale świecą się na zielono, to znaczy, że w tamtym roku wszystkie osiągnęły pozytywny wynik, że miały zysk na, na swojej działalności. To naprawdę to jest historyczny moment, bo nigdy nie mieliśmy takiej sytuacji. No i też oczywiście zwiększenie wpływów z N F Z-u o ponad sto milionów złotych. W przeliczeniu rok do roku to było dwadzieścia siedem procent więcej. Więc to pokazuje, że nasi lekarze, nasze pielęgniarki zapracowały na te dodatkowe pieniądze, dlatego że ta forma finansowania służby zdrowia właśnie polega na tym, że premiuje tych, którzy robią więcej. Więc w tych najważniejszych takich sferach, czyli w polityce społecznej, w zdrowiu, na pewno y, zrobiliśmy ogromny krok do przodu, taki pozytywny i, w, i pozytywnie stabilny. No oczywiście dzisiaj no nie będę też mówił o budowie dróg, o, o łataniu tych dróg, bo po, po tej zimie to jest jakaś e, tragedia i katastrofa po prostu drogowa, więc sukcesywnie będziemy to naprawiać na drogach wojewódzkich. A ja liczę też, że rząd będzie kontynuował w przemyślany sposób inwestycje na drogach powiatowych i na drogach gminnych.
Czy kryzys związany z wojną scementował paradoksalnie samorządy?
Scementował. To był taki czas, kiedy scementował samorządy, dlatego że byliśmy jak gdyby tymi, e, e, tymi podmiotami, które pierwsze przyjmowały ponad, przypomnę, ponad dwadzieścia tysięcy osób z Ukrainy, które pojawiły się w województwie opolskim, też w sposób niespodziewany i nagły. No i oczywiście to, że ci ludzie na nas liczyli. No oczywiście ja od początku mówiłem, że istotne jest, aby wsparcie otrzymywało społeczeństwo przyjmujące, jak i goście, którzy do nas przyjeżdżają, bo bez tego się nie da. No, jeżeli, jeżeli my nie będziemy czuli tutaj wsparcia ze strony władz samorządowych czy krajowych, to też ta pomoc nasza i to, te nasze pozytywne emocje będą troszkę, troszkę słabnąć. Na chwilę obecną Unia Europejska dała nam odpowiednie pieniądze na to, żeby kontynuować tą pomoc i my tak naprawdę mamy te pomysły wspólnie z samorządami, kolejny raz wspólnie z samorządami, żeby to realizować. Ja przypomnę, że wtedy byliśmy w takich trzech komponentach. Po pierwsze komponent mieszkaniowy, mieszkania komunalne, które zostają w zasobach danych gmin na potrzeby ewentualnych potrzeb. Byliśmy, jeżeli chodzi o naukę języka polskiego w projektach, aczkolwiek nie było to łatwe, bo nasi goście byli rozproszeni w różnych miejscach, mieszkali. I trzeci element bardzo ważny, co się sprawdził, wspólne wakacje, obozy, kolonie, półkolonie z dziećmi, z młodzieżą polską w tamtym roku. Będziemy dalej to kontynuować, jeżeli będzie taka potrzeba. Dalej naszym partnerem najważniejszym będą samorządy lokalne.